Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Jungle Jacob. W tym odcinku przychodzę z kolejnym unboxingiem roślin ze sklepu Roślinne Maluszki. Jest to moje trzecie zamówienie z tego sklepu. Z poprzednich byłem bardzo zadowolony. Zobaczymy, czy będzie i tym razem. Jeśli taki materiał przypadnie Ci do gustu, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału. Zapraszam do oglądania. Po otwarciu paczki można zobaczyć dużo wypełnienia, które zabezpiecza rośliny podczas podróży. Bardzo wielkim plusem jest to, że firma na pierwszym miejscu stawia ekologię i wszystkie wypełnienia, jak i sam karton pochodzi z odzysku. W środku był też heatpack, który nadal był ciepły. Jest to dobry znak, bo noce są bardzo zimne i dzięki niemu rośliny nie zmarzły w transporcie. Przejdźmy do samych roślin. Były solidnie zapakowane, owinięte folią bąbelkową, a później papierem. Pierwszą rośliną jest Hoya Wayetii w rozmiarze S. Jak na ten rozmiar spodziewałem się dużo mniejszej sadzonki. Ta odmiana ma podłużne zielone liście, lekko złożone do środka. Jest bardzo ładna. Jest już posadzona do lekkiej mieszanki podłoża, więc z przesadzaniem śmiało mogę wstrzymać się do wiosny. Kolejną roślinką jest Hoya Burtoniae Variegata. Kolejna z hoi do kolekcji, która bardzo szybko powiększa się o nowe egzemplarze. Kupiona także w rozmiarze S, ale jest naprawdę duża. Ma bardzo ładne, owalne liście z żółtymi środkami. Dalej kolejna roślina i tym razem znowu hoja, tym razem w odmianie Eskimo. Jest to moje drugie podejście do tej rośliny. Poprzednio miałem szczepkę do samodzielnego ukorzenienia, która niestety zgniła. Tym razem jest to już duża rosnąca sadzonka w odpowiednim podłożu. Jest bardzo gęsta i ładnie wybarwiona. Zróbmy małą przerwę od hoi. W tej paczce jest gatunek rośliny, który bardzo lubię. Mam już kilka odmian. Mowa tu o marancie. Jest bardzo łatwą rośliną w uprawie i nadaje się nawet dla osób początkujących. Odmiana na filmie to Silver Band. Cechuje się szaro-zielonym kolorem na blaszkach liściowych. Trafiła mi się naprawdę duża sadzonka.
Jak możecie zgadywać, w ostatnim kartoniku jest także hoja. Zapakowana bardzo dobrze, tak samo jak poprzednie rośliny. Jest to hoja w odmianie Polyneura. Naprawdę duża sadzonka. Ma bardzo ładne blaszki liściowe przypominające trochę rybi ogon. I to tyle na dziś. Tak prezentują się wszystkie sadzonki. Mam nadzieję, że taki krótki materiał Ci się spodobał. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz do zostawienia łapki w górę. W komentarzu napisz, która z roślin podoba Ci się najbardziej i dlaczego. Zapraszam też do obejrzenia moich poprzednich filmów. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.